Cześć! Dzisiaj ponownie zabieramy Was na intrygującą Kretę epoki brązu. Dla wszystkich, którzy są tu pierwszy raz, nie oglądali dotychczasowych filmów lub po prostu zapomnieli, krótkie przypomnienie. Kreta epoki brązu było to miejsce, gdzie ludzie żyli sobie bogato, wygodnie, wręcz luksusowo. Uwagę przyciągają centra, nazwę to cywilizacyjne, centra kulturalno-gospodarczo-religijne, zwane pałacami. Przy czym nazwa pałac wydaje się być myląca, ponieważ przywodzi na myśl potężnego władcę zarządzającego tą bogatą krainą, pomniki, luksusowe rezydencje takiego władcy i tym podobne luksusy. A tu niczego takiego nie widać. Wspomniane centra typu Knossos. Knossos jest największe, ale inne, na przykład Faistos, Malia czy Zakros, wcale nie ustępują mu bogactwem. Mówię bogactwo, bogactwo, bogactwo. Mam tu na myśli wszelkie wygody życia, wodociągi, kanalizację, luksusowe naczynia odnajdywane w różnych miejscach, freski ukazujące efektowne damy w falbaniastych sukniach, uczestniczące w bankietach z tłumem ludzi aż po horyzont. No właśnie, imprezy zwane bankietami. I Knossos, i na przykład Faistos, Malia i Zakros są zbudowane według podobnego planu, a mianowicie dziedziniec centralny, podłużny i wokół wianuszek stykających się ze sobą budowli. Czym były te budowle? Otóż były to magazyny, warsztaty, świątynie i budowle i miejsca publiczne. Na przykład do urządzania takich tak zwanych bankietów na gigantyczny tłum ludzi. Luksusowe miejsce dla władcy czy arystokraty, no nie bardzo można go tam odnaleźć. Przy czym wspominane centra są najpotężniejszymi budowlami na Krecie epoki brązu, zresztą obrośniętymi przez miasta. Ani budowle zwane pałacami, ani miasta nie miały fortyfikacji, co może świadczyć o silnej współpracy między nimi, a także o innym sposobie obrony wybrzeża niż potężny mur. Biorąc pod uwagę, że w czasach, gdy Kreta była silna i potężna, w tamtym rejonie Morza Śródziemnego kwitł handel, to można domniemywać, że tym sposobem obrony była bardzo silna flota, która nie pozwalała na piractwo i inne agresywne ekscesy, co zmieniło się po upadku cywilizacji minojskiej. Grecy, którzy rządzili na Krecie kilkaset lat później, zostawili nam ciekawą informację o Knossos, wiążąc go z pojęciem labiryntu. I otóż tabliczka gliniana, która zrządzeniem losu zachowała się w Knossos z lat schyłku już istnienia tego miejsca, Tabliczka z pismem linearnym B przekazuje nam informację o darach dla Pani Labiryntu. Pani Labiryntu, tabliczka znaleziona w Knossos, labirynt Pani Labiryntu. Intrygujące, nieprawdaż? W każdym razie, po Knossos oprowadzałam Was już w poprzednich filmach cyklu o Krecie, nie będę się powtarzać. W tym momencie, stojąc na dziedzińcu centralnym, spójrzmy wzdłuż linii świątyń w stronę rogów konsekracji. Pomiędzy nimi widać sosnę, ale kiedyś tej sosny raczej tam nie było i było widać szczyt góry Juktas z sanktuarium na szczycie. Święta góra Juktas, frapująca i tajemnicza. Wszystko, co z nią związane, nawet obecnie silnie oddziałuje na wyobraźnię. I właśnie tam dzisiaj Was zabieramy. Psili Korfi, czyli wyższy z dwóch wierzchołków góry Juktas. Siedzimy obok ruin sanktuarium z epoki brązu. Poniżej jest drugi wierzchołek ze współczesną cerkwią, lecz tym razem tam nie zaglądamy, pozostając wśród pradawnego sakrum. Wykopaliska w tym archaicznym miejscu kultu prowadził Arthur Evans w 1909 roku. Badania uzupełniające przeprowadziła Aleksandra Karetsou w latach 70. XX wieku. Sanktuaria na szczytach gór, jak i jaskinie, należą do typowych miejsc religijnych minojskiej Krety, dlatego zabieramy Was do jednego z nich. Pozostałości minojskie tutaj to jest okres albo przed, albo po wybuchu Tery. Mniej więcej wtedy powstały tarasy. Za to wszystko na to wskazuje, że samo sanktuarium jest dużo, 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 dużo starsze, sięgające być może nawet neolitu. Ponieważ z głównej szczeliny podstawowym miejscem najważniejszym, które tutaj jest, tak się wydaje. Chyba że maszt GSM stoi na czymś jeszcze ważniejszym, ale to trudno powiedzieć.
Maszt GSM pochodzi z obecnych czasów.
52 roku XX wieku.
To nie jest maszt GSM. Nie było wtedy GSM-ów.
Może teraz jest GSM, ale teraz może być GSM.
No dobrze. Okej.
Pani od bloga Kreta mówiła, że to masz GSM.
Dobrze. W każdym razie również badaczka tego miejsca wspominała, że w literaturze antycznej u Greków, u Bizantyjczyków, u Rzymian,
I również jakiś wizjoner kreteński.
a z czasów kreteńskich, tak?
Ale nie no, czasów, no ale
Znaczy heleńskich już.
nie wiem jak.
Dobrze, ale w każdym razie ci autorzy wspominają, że tradycja wiąże to miejsce z grobem Zeusa kreteńskiego.
No właśnie tak.
Nie mylić być może z Zeusem już heleńskim, bo to chyba jest inna opowieść.
Znaczy, to jest inna opowieść, ale być może Powiedz ty, bo mnie nie będzie słychać.
Ale co mam powiedzieć? No bo nie wiem, co chciałaś <laughs> powiedzieć.
To musimy cięcie i musimy poczekać, żeby powiedzieć. Albo musisz powiedzieć to ty, bo mnie nie będzie słychać.
No dobrze.
Chciałam powiedzieć, że nie wiadomo, czy jest Zeus.
Wiatr jest zabójczy. Kochani, wybaczcie drobne problemy techniczne, ponieważ aparat, do którego można przypiąć zewnętrzny mikrofon, kupiliśmy dopiero jesienią.
Tam jeszcze co roku umierać męczeństwo.
Tutaj działamy jeszcze z mikrofonem wbudowanym w aparat.
Bardziej, że...
Powiedz to, bo mnie nie będzie słychać.
Czyli mam powiedzieć to, co powiedziałaś. Już mówię. Więc Zeus grecki nie może być Zeusem kreteńskim. Ewentualnie jego związki mogą być mocno pośrednie, ponieważ Zeus grecki nie umierał co roku i nie odradzał się.
Tak.
Tak jak Zeus kreteński. I tutaj uwaga, podobne opowieści również w mitologii czy w religii egipskiej spotykamy.
Tak.
Boga, który na koniec roku ginie męczeńsko w taki czy inny sposób, po czym odradza się, przynosząc nowe życie.
Znaczy Ozyrys.
Czyli znowu mamy jakieś, no to jest Ozyrys u Egipcjan, ale w tym momencie mamy jakieś kolejne tropy na powiązanie kultury minojskiej, znaczy kontakty kultury minojskiej z, jak starej kultury minojskiej jest kwestią otwartą, z Egiptem.
Dokładnie. Tak, tak.
Czy być może jest to trop? A może jest to naturalny pomysł na przedstawianie bóstwa w onym czasie.
Oczywiście wszelkie artefakty archeologiczne wskazują, że główną bóstwem była właśnie ta wielka bogini. To ewentualnie był... Niektórzy mówią Ozyrys. W każdym razie ktoś w postaci, ktoś jakby o stopień niżej, no tak to określę, bo nie mam lepszego pomysłu.
Znaczy wielka... Znaczy no tak czy inaczej wielka bogini chyba w ogóle jest głównym bóstwem kultury minojskiej.
No na to wskazuje, tak.
Poza tym też trudno nam wnioskować, czy nabierać pewności na temat religii minojskiej, ponieważ no, w dużej części znamy ją z przekazów greckich, no chyba nie zawsze Minojczykom życzliwych. Patrz opowieść o labiryncie, Minotaurze i ogólnie rzecz biorąc,
Tak. To nie wiadomo, co to było, aczkolwiek na boginię wskazują po prostu artefakty archeologiczne.
no, szczególnie ta opowieść o powrocie do znaczy Powrocie do kultu Wielkiej Bogini wyłącznie, praktycznie wyłącznego kultu Wielkiej Bogini po najeździe ludów morza, czyli po wielkim cywilizacyjnym kataklizmie.
Ale również i wcześniej. W Knossos te figurki, różne inne figurki w różnych innych miejscach, pieczątki oraz już mykeński napis w Knossos, pismo linearne B odczytane, dary dla pani labiryntu. Co wskazuje na to, że również istniał labirynt, nie tylko mityczny.
No tak.
Ale nic nie ma o Minotaurze. Zresztą, no, rzeczywiście pomyślmy, no, nie istnieje ktoś, kto jest połączeniem byka z człowiekiem.
Nawet jeżeli tak dobry rzemieślnik jak to Dedal zrobił wszystko, żeby królowej
Nawet Dedal. Pazyfae <laughs> ułatwić.
miłosne spotkania z bykiem.
No właśnie.
Przecudnej ponoć urody. A w to, że byki mogły być przecudnej urody na Krecie, ewentualnie takie postrzegano tutaj, no to widać po artefaktach wystawionych w Heraklionie, to znaczy tak pięknych rzeźb byków, no to ze świecą szukać. I absolutnie nie mają naszych konotacji. To nie są potwory, to nie jest siła, to jest po prostu, no to jest piękno. Notabene zoologicznie bardziej przypominają naszego polskiego, swojskiego tura. A to już jest zupełnie inna opowieść. Skąd tury? <laughs> Polskie tury na Krecie.
Dobrze powiedziane. Bo wiadomo, nasi byli wszędzie.
Dobra, jedziemy.
Świadkiem jakich obrzędów były te ruiny? Jak mogło tu wyglądać te 3,5 tysiąca lat temu? Jak mogły wyglądać tamte obrzędy? Czas wszystko zrównał z gruntem. Tym niemniej jakieś tropy istnieją. Podzielcie z nami pierwsze wrażenia z tego miejsca, bo jak zawsze tak pradawne miejsce sakrum rozpala wyobraźnię.
Kierujesz się teraz na rampę.
Idę rampą.
Po twojej prawej stronie tarasy.
Rampa się tu kończy, nie wiadomo czemu tak.
Nie wiadomo czemu. Notabene ona przechodzi w naturalnie ukształtowany teren.
Tak.
Tą płytę jakby skośną.
Tu coś było.
Okej, pokaż ołtarz teraz. Najprawdopodobniej ołtarz oczywiście, no bo też nie mamy...
Czyli sanktuarium było na otwartym powietrzu, prawda?
Tak jest opisywane. Tak.
Jedyne zabudowania to były być może cele lub pokoje dla kapłanów, ewentualnie, nie wiem, gości.
No tak.
Za ołtarzem znajduje się...
Ołtarz. To jest
Nie, tak, to jest ołtarz, a za nim, tam gdzie podchodzisz i gdzie ja zaraz podejdę, tak, jesteś na tarasie przy ołtarzu. A za tarasem, tak, tam jest drugi taras, gdzie pokazałaś. Niewidoczne w tej chwili cele, pozostałości po celach, pomieszczeniach, tak, ale teraz tego nie widać. No i teraz stań nad szczeliną, do której najprawdopodobniej zrzucano ofiary, libacje,
wota.
wota. Bardzo proszę, opowiadaj bez składania się w ofierze.
Właśnie, siedzę nad szczeliną wyeksplorowaną do głębokości 10 metrów i nie jest to całość. Wydaje się, że to jest podstawowe, główne, święte miejsce tego sanktuarium. Nad nią jest ołtarz. Ofiary i wota wygrzebane z tej szczeliny pochodziły nawet z początku okresu minojskiego, czyli jakieś 2,5, niektórzy nawet 3 tysiące sytuują, trudno mi powiedzieć.
Przed Chrystusem.
Przed Chrystusem na granicy neolitu, a szczelina jeszcze miała wypełnisko głębsze. Jest bardzo prawdopodobne, że również wota i ofiary są głębiej, co by wskazywało na to, że to jest bardzo archaiczne, święte miejsce. I wbrew pozorom ono jest szczególne, ponieważ Minojczycy, a wiadomo, byli tradycjonalistami, czcili swoją boginię na wierzchołkach gór, jak również w jaskiniach. A co tu mamy? Mamy wierzchołek góry i szczelinę w głąb ziemi, czyli coś tak jak jaskinię. Czyli obie rzeczy w jednym miejscu.
No tak, to jest ciekawe.
Tak.
Szczególnie jeżeli jeszcze powiemy, że czcili no, wielką, wielką boginię. Czy, no,
Tak. Góra jest w ogóle tradycyjnym miejscem świętym we wszystkich kulturach. Ma wierzchołki w głębi ziemi, a wierzchołki, korzenie w głębi ziemi, a wierzchołkiem sięga nieba.
to prawda, to prawda.
Tradycyjne miejsce święte. Jaskinie. Byłoby to również dotyczyło bardzo głębokiej szczeliny. Jest to, można powiedzieć, łono Matki Ziemi. Nawet symbolicznie. Są to miejsca ciemne, wilgotne. W takich miejscach rodzą się ludzie.
Sakralność od razu się narzuca.
No szczególnie, że jakby materialne świadectwa najstarszych religii wydaje się, że wskazują właśnie na Wielką Matkę.
Wskazywało na coś takiego. Tak, i właśnie w ten sposób sakralne używanie jaskiń.
To są kwestie tych wszystkich Wenusów tak zwanych, znajdowanych, które mają kilkadziesiąt tysięcy lat.
Tak, tak.
To są kwestie malowideł naskalnych, też które sięgają głęboko w paleolit.
Tylko, no tak, tylko że akurat, no tak, bo w jaskiniach, no właśnie, tak.
No tak, miejsca, znaczy tak się kojarzą człowiekowi, który po prostu się <laughs> interesuje, czy śledzi za...
Tak, miejsca święte. Jak również, no, tradycja ustna, ginąca gdzieś daleko w przeszłości też jakby prowadzi do takiej interpretacji jaskiń. Jako miejsca święte związane z łonem bogini, Matki Ziemi, symbolicznie Matki Ziemi, bo zazwyczaj chodzi, znaczy zawsze prawdopodobnie chodzi o tą samą boginię, panią świata i wszechświata, przenikającą wszystko. To jest takie symboliczne w pewien sposób miejsce sakralne. Miejsca, gdzie się sakrum objawia.
Czy to jest dostrzeganie w świecie stworzonym pewnych podobieństw do...
Mówiąc współczesnym językiem, miejsca takie energetyczne, o tak.
No to nie jest taki współczesny język, to jakieś New Age, no.
Wypełnione siłą jakąś tam, szczególnie siłą, no nie wiem, sakralną, odwieczną.
Ale pytanie, czy to jest kwestia... Ale my nie musimy przyjmować, że te samo miejsce jest wypełnione siłą. Być może po prostu ono się kojarzy z pewną koncepcją Boga w ogóle.
Tylko dlaczego akurat tu się składa ofiary, a gdzie indziej nie?
No bo tu się kojarzy.
No może też tak.
Zresztą no, tak jak w chrześcijaństwie, no przecież są miejsca święte.
Ale również,
Znaczy faktycznie, no czasami się modli lepiej w niektórych miejscach.
no właśnie, na przykład w Częstochowie,
Na przykład w Częstochowie Polacy się <laughs> dużo lepiej modlą niż gdziekolwiek indziej.
niż we własnym domu przed obrazkiem Matki Boskiej.
Tejże samej zresztą, przed ikoną tejże samej.
Tejże samej. No to wydaje mi się, że coś takiego. A w prawosławiu istnieje określenie energie Boże. Że są niektóre miejsca albo ikony wypełnione energiami bożymi.
To prawda. No przejdź się wzdłuż pomieszczeń.
Za murkiem też jest jakieś takie małe. Tu kolejne. Tu.
No to jest wyraźna komnata, zresztą całkiem dobrze widoczna na zdjęciach satelitarnych. No tak, wchodzisz do trzeciego jakby pomieszczenia, idąc od północy.
Tu też jest szczelina w tym większym pomieszczeniu.
No to podejdę tam i sfilmuję za chwilę. Ale czekaj, dalej jest chyba rampa już. Czy jeszcze jest piąte pomieszczenie?
Jest pomieszczenie jeszcze, ale w tym jest szczelina, bo tu jest więcej szczelin, tylko tamta jest taka.
No dobrze, rozumiem. To...
I tu jest pomieszczenie.
Czyli podchodzisz do piątego.
Tak. I też jest szczelina. Tylko mniejsza.
No to ja nie wiem, czy to były domki. Czy to były pomieszczenia mieszkalne.
Czy może też jakieś sakralne?
Tak.
No to szczelina. Oczywiście wypełniona ziemią i gruzem teraz.
Ciekawe, czy były eksplorowane.
Nie wiem. Znaczy, coś tam Evans grzebał w takich szczelinach, bo podobno wota były w wielu szczelinach, nie tylko w tamtej. W tamtej było najwięcej. To jest taka już totalna szczelina. Koło ołtarza.
No dobrze, to pójdź do następnego pomieszczenia i pokaż lokalizację następnej.
Ładne przejście tu jest.
Tak, tak.
Tu jest kolejna szczelina. Mniejsza, ale szczelina.
I pokaż tą kolejną.
Mniejsza, ale zawsze szczelina.
No faktycznie. To prawda.
Też wypełniona ziemią, jakimiś tam kamieniami.
O. I bardzo ładny widok na rampę. I na wejście.
Wejście, to można było przejść.
Tak, to jest wejście, od którego w górę idzie rampa. Podążysz.
Może wejście na taras niższy?
Być może jesteś na niższym tarasie. No dobrze. To opowiadaj o koncepcji.
Koncepcja typu burza mózgów, pierwszy pomysł, jakieś tam skojarzenie.
Znaczy skojarzenia in situ, no po prostu pierwsze wrażenie.
Jest 5 pokojów. Pokoi. 3 pierwsze są bez szczelin.
Od północy, tak.
Tak. W dwóch ostatnich są szczeliny.
Szczeliny ofiarne, no bo to mówmy od razu, o co chodzi.
No tak, nazwijmy. A więc może takie tam skojarzenie. Te 3 szczeliny,
Znaczy trzy pokoje, trzy pomieszczenia.
3 pomieszczenia, to być może było, tutaj była taka trójdzielna kapliczka, świątynka, znana dla
Charakterystyczna dla Peak Sanctuary. Chociażby
taka, którą widać na rytonie z Zakros, pokazującego Peak Sanctuary właśnie, sanktuarium na szczycie.
Z chmurkami, kozami.
Ono wygląda z chmurkami, kozami, tak właśnie. I to jest zresztą ten sam kształt jak trójdzielnej świątyni znanej chociażby z Knossos. Z fresków Knossos i odnalezioną w Knossos i również być może odnaleziona jest również w Faistos ten kształt świątyni. To więc być może jest tak. Środkowe pomieszczenie, dwa boczne. Środkowe jest większe.
Tak.
Świątynia. A obok są dwa pomieszczenia
Dalej.
dalej właśnie ze szczelinami. Czyli być może tu była ta świątynia, a tam dwa jakieś takie pomieszczenia, no takie ofiarne, no, jak to nazwać.
Nie znamy ich religii, więc trudno nam jest.
No właśnie. No znajdowało się w takich szczelinach wota, no więc miejsca, w które się wrzuca wota.
Jednakże te małe szczelinki wydają się być, nazwę to pomocnicze. Główną szczeliną jest raczej ta. W końcu wieńczy ją ołtarz. Jak już wspominaliśmy, badacze zajrzeli do niej na głębokość 10 metrów. Co jest poniżej i jak głęboko jest dno, wiedzą tylko ludzie sprzed tysiącleci. Dary i ofiary znaleziono nie tylko w szczelinach. Czas porozrzucał je po ołtarzu i na tarasach. Były też w pomieszczeniach, o których przed chwilą opowiadaliśmy. Przy głównej szczelinie i jednocześnie koło ołtarza znaleziono depozyt sprzed prawie 4000 lat, co potwierdza szczególny status tej szczeliny. Tak ten depozyt wyglądał w momencie odkrycia. Znaleziska odkryto wymieszane z popiołem, a były to labrysy, kości zwierząt, głównie kóz i owiec, ceramika pochodząca w większości z naczyń do libacji, gliniany rodzaj kamyków, gliniane modele w kształcie V, mogą to być symboliczne bukrania, figurki w kształcie embrionów, figurki ptaków i jakieś nierozpoznane obiekty, a także węgiel drzewny. Artefakty, na które patrzycie, pochodzą z terenu całego sanktuarium, nie tylko z tego depozytu. A to jest bardzo ciekawy artefakt, który znajdował się w tym pomieszczeniu. Jest to odcisk pieczęci w kształcie głowy byka z gwiazdą między rogami.
No dobrze, Justyna, pokaż w tym momencie swój pomysł.
Tym ołtarzem być może
Tak. Znaczy swoje skojarzenia dotyczące ołtarza.
odtąd
Tak, to jest zidentyfikowane jako ołtarz, no oficjalnie, znaczy przez badaczy tego miejsca.
szczelina
Tak, szczelina i ty uważasz, że tutaj ołtarz ciągnął się dalej
mogło tak być dotąd i to jest jego druga część.
do drugiej części ołtarza.
Całość, że to mogła być.
Tak.
Tyle, że to zostało, bo miało gdzie, a tutaj jest lita skała, więc dawno zjechało. A badacze odkopując szczelinę mogli rozrzucić kamienie. Nawet Evans.
Czy mogło być jeszcze tak, że zobacz, że ta pochylnia prowadząca do szczeliny być może była jakby, tak, no pochylnia, na której stoisz i która prowadzi do szczeliny. O, być może tędy były zsuwane, spychane, staczane ofiary. Nie wiemy, jak był ukształtowany ołtarz i z czego był zrobiony. Czy tylko z kamieni, czy może była również jakiś stół, blat. Nie sądzę, żeby to były artefakty z czasów pradawnych,
O! Nie wiadomo, nie wiadomo.
ale być może ślady rekonstrukcji.
Jest też całkowicie możliwe, że ludzie tu to znaleźli. Już zauważyliśmy w jaskini Eileithyia, że wygląda, że tutaj takich rzeczy po prostu nie kradną. Zostawiają w miejscu, w którym znaleźli.
No, zostawmy to i my.
Tak, super. Super powód, żeby tu wleźć. Tak, tak. Są to kawałki jakieś tam, to są skorupki. Kawałki naczyń. Super.
Z tego miejsca kierujemy się do wyjścia. Dziękujemy za wspólną eksplorację tajemniczego sanktuarium. I zapraszamy na następne odcinki, zarówno te z Krety, jak i z Paleolitu. W następnym filmie z Krety zabierzemy Was do miejsca jeszcze bardziej tajemniczego, wręcz niesamowitego, które znajduje się na zboczu góry Juktas. A więc do następnego razu. Cześć!